Wszyscy się cały czas zastanawiamy, jak to jest możliwe, że UFC 300 już tak bardzo blisko, UFC 299 i 298 są naładowane zawodnikami i fajnymi starciami po sufit, a cały czas nie mamy ogłoszeń w sprawie historycznej, no i rocznicowej gali UFC 300. Będziemy sobie o tym teraz rozmawiać. Przedstawię Wam kilka propozycji, które mogą się pojawić. Zapraszam Was oczywiście do dyskusji. Najpierw uderzcie w guzik subskrybuj, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, dawajcie kciuki w górę i komentujcie, bo no na razie nasze fantazje są bardzo mocno rozbudzone, ale możemy sobie to troszeczkę uporządkować. UFC 299, które odbędzie się oczywiście przed numerem 300, jest tak naładowane dobrymi walkami, że trudno mówić o tym, że UFC 300 będzie w stanie to przebić. Dana White co jakiś czas rzuca nam jakieś ogłoszenia, na przykład bardzo długo zapowiadana była walka chińsko-chińska Zhang Weili z Yan, ale no ta walka nie jest czymś ogromnym, to nie jest jakiś bardzo mocny magnes do pay-per-view i dla widzów, którzy chcieliby obejrzeć coś historycznego, a wiemy przecież, że zarówno na UFC 100, jak i na UFC 200 wydarzyło się naprawdę, naprawdę dużo. Fani tak mocno zaczynają teoretyzować, nawet analitycy mówiący o globalnym MMA, że nawet ściągają Nate'a Diaza i Brocka Lesnara do tych zestawień. Myślę, że aż tak dobrze nie będzie. Zresztą wczoraj na Fight Nightie wygrywający Magomed Ankalaev i nawet 40-letni Jim Miller mówili o tym, że chcieliby się pojawić na UFC 300, chcą walki szybko. Jim Miller oczywiście z Paulem Felderem, który jednocześnie jest komentatorem i też można powiedzieć starożytnym zawodnikiem, ale Magomed Ankalaev chce Alexa Pereira i pas wagi półciężkiej. Zacznę od takich zestawień, znaczy inaczej, omówię zestawienia, które wydają mi się trochę realne, potem przejdę do tych, które prawdopodobnie się nie wydarzą, ale warto też o nich pogadać. Myślę, że najbardziej możliwym magnesem, jaki podbudowałby teraz tę kartę UFC 300, która wygląda dosyć słabo, bo mamy tam na razie tylko jeden mistrzowski pojedynek, pojedynek kobiet, to ten chińsko-chiński, o którym wspominałem, to na przykład pojedynek Jona Jonesa z Tomem Aspinallem. W ogóle pojawiający się Tom Aspinall na tej gali byłby dużym magnesem, głównie z tego względu, że wymiana zdań pomiędzy Jonesem a Aspinallem trwa już jakiś czas. Wszyscy dyskutują o tym, łącznie z komentatorami UFC, kto tak naprawdę jest prawdziwym mistrzem wagi ciężkiej i w moim mniemaniu jest to Tom Aspinall, bo przecież ten pas interim zawsze trzeba sprawdzać z tym panującym mistrzem, a nim jest właśnie Jon Jones, który bez problemu przejechał się po Francuzie i ten z kolei chce Toma Aspinalla omijać. Może to być oczywiście strategia marketingowa UFC, która podbudowuje cały czas ten pojedynek, żeby właśnie bardzo mocno ogłosić z opadającą kurtyną, że na UFC 300 kolejną walką mistrzowską będzie pojedynek pomiędzy Jonem Jonesem a Tomem Aspinallem, który ma bardzo dużo sensu. Mało tego, bardzo mocno elektryzuje wszystkich i wszyscy chcielibyśmy to starcie zobaczyć, zanim Jon Jones zestarzeje się na tyle, że nie będzie walczył z Tomem Aspinallem albo w ogóle przejdzie na emeryturę, Tom Aspinall i cała waga ciężka pojadą bez niego. Tom Aspinall może walczyć jednak z jeszcze jednym zawodnikiem, jakim jest Alex Pereira. Alex Pereira wrzucał na swoje social media różne rebusy, które mogą być związane z tym, że chce sięgnąć po trzeci pas w organizacji UFC, co byłoby oczywiście niesamowitym wydarzeniem. I też w sumie to zestawienie ma dużo sensu, głównie z tego względu, że Alex Pereira jest pewnego rodzaju fenomenem. Bardzo szybko, bo w 3 lata zdobył dwa pasy, czyli pas wagi średniej i wagi półciężkiej. Skasował, oczywiście przegrał potem z Israelem Adesanią, ale efektownie skasował Israela Adesanię, który bardzo długo panował przecież w wadze średniej. Raczej nie będzie to ogłoszenie powrotu Israela Adesanyi do walki z Alexem Pereirą, bo z tego, co pamiętam, Israel Adesanya poza swoją przerwą, którą sam sobie narzucił, jest kontuzjowany i raczej wróci po Dricusa Du Plessisa, który może wygrać z Seanem Stricklandem. Pojedynek z Tomem Aspinallem byłby niesamowity i myślę, że dosyć wyrównany, chociaż wiadomo, no może być dużo silniejszy fizycznie Tom Aspinall. Poza tym uważam, że jest na tyle genialnym zawodnikiem i inteligentnym, że z Alexem Pereirą może sobie poradzić, ale Alex Pereira znowu, jak na te dwie kategorie, w których walczy, te dwie dywizje, jest dosyć duży, no i jest świetnym strikerem. To byłby elektryzujący, całkiem niezły pojedynek. Więc myślę, że powrót Toma Aspinalla tak czy inaczej byłby w porządku, zwłaszcza że social media Toma Aspinall pełne są no, takich treningowych kampów. Przypominam, 14 kwietnia to data gali UFC 300, więc tutaj jeszcze dużo może się wydarzyć. Na pewno dobrym ogłoszeniem, które już przecież się gotuje, już ten gar z emocjami zaczyna wrzeć, to pojedynek Conora McGregora z Michaelem Chandlerem. Oni teoretycznie mają walczyć w czerwcu, ale znowu Conor McGregor to bardzo dobry marketer i manipulator, więc on oczywiście wszystkie te informacje, które wypuszcza, może wypuszczać po to, żeby nas troszkę podgrzewać. Z kolei Michael Chandler też jest gotowy na to, żeby walczyć z Conorem McGregorem. Po tym, co mówił Michael Chandler, Iron Mike w swoim podcaście, raczej nie będą walczyć 185 lbs, będzie to raczej waga 170, bo uważa, że Conor McGregor powiedział to tylko dlatego, że nie chce schodzić do 155, a będzie to 170, ale nie mógł powiedzieć, że to 170, 170, bo nie chce przyznać racji Iron Mike'owi, który przecież pokonując Tony'ego Fergusona powiedział, że hej, walczmy w twojej najlepszej wadze, czyli właśnie w 170. No i to na pewno byłby money fight czy super fight, na który byśmy wszyscy czekali. Przypominam, Dana White powiedział, że walk o pas mistrzowskich będzie 4. Na razie ogłoszoną mamy tylko jedną. Teoretycznie nie wiem, gdzie to by się miało wszystko pomieścić, no ale przynajmniej dwie jeszcze muszą zostać ogłoszone, żeby faktycznie UFC 300 było galą historyczną. Jest jeszcze jedno zestawienie. Islam Makhachev versus Justin Gaethje. Islam Makhachev ostatnio napisał, że chciałby walczyć z Gaethje na początku, potem oczywiście wygrany z pojedynku Arman Tsarukyan Charles Oliveira, tylko że pojedynek jest 14 kwietnia. Ramadan trwa od 8 marca do 10 kwietnia, więc tutaj mamy dość dużą wyrwę, jeżeli chodzi o camp, którego Islam Makhachev raczej nie będzie prowadził i z kolei z tego względu ten pojedynek może się nie wydarzyć. No, podobnie jest z Jonem Jonesem, który jest kontuzjowany i też nie wiemy, czy on na przykład na ten kwiecień byłby w stanie się wykurować do takiej dyspozycji, żeby móc stawić czoło młodemu Tomowi Aspinallowi. Więc tutaj Islam Makhachev i Justin Gaethje jest troszkę możliwe, no bo potem w tym zestawieniu Justin Gaethje byłby odrzucony lub przeszedł dalej i Islam Makhachev mógłby walczyć z Charlesem Oliveirą albo z Armanem, a z kolei z przegranym tego pojedynku, a z wygranym właśnie Justin Gaethje lub Justin Gaethje przyjąłby kogoś na pas BMF, no bo wtedy byłby w posiadaniu dwóch pasów tak naprawdę, jeżeli chodzi o wagę lekką. Ale jeżeli mówimy o Justinie Gaethje i faktycznie Islam Makhachev poważnie, a raczej poważnie traktuje swoją wiarę i Ramadan, to Justin Gaethje mógłby na przykład walczyć z Maxem Hollowayem. To jest na przykład kandydat na pas BMF i idąc tym tropem, Max Holloway w ogóle teraz jest w limbo, tak? Bo wiemy, że Ortega i Yair Rodriguez są ze sobą zestawieni, Max Holloway nie przechodzi do żadnej innej kategorii wagowej, Topuria walczy z Aleksandrem Volkanovskim, więc tutaj zestawienie Maxa Hollowaya z Justinem Gaethje o pas największego skurwiela ma dużo sensu, <laughs> zwłaszcza że Max Holloway już dawno to udowadniał, że to on może też ten pas BMF ze sobą nosić. Jeżeli mówimy o też pasie BMF, to nie wiem, czy byłoby to możliwe, ale obejrzałem ostatnio, 2 tygodnie temu został opublikowany ten dokument, który serdecznie Wam polecam. TJ Dillashaw i dokument o nim na kanale na YouTubie, który nazywa się UFC Fight Pass. I cała wymowa tego dokumentu jest taka, że TJ Dillashaw wraca. Że TJ Dillashaw jeszcze nie powiedział ostatniego słowa. No, wiemy, że był fenomenalnym zawodnikiem. To potknięcie antydopingowe zdarza się. To jest oczywiście w zawodowym sporcie to się zdarza wielu mistrzom, wielu sportowcom w różnych dyscyplinach. Oczywiście on za to już dość mocno odpokutował. Potem pamiętamy jeszcze ten wypadający bark w walce z Aljamainem Sterlingiem. Czy w dużej kategorii wagowej, jaką jest waga lekka, bo z koguciej przechodziłby TJ Dillashaw do walki o BMF z Justinem Gaethje, czy wyglądałby zdrowo, czy by się wykurował? Kurde, myślę, że tak. Myślę, że TJ Dillashaw to jest taki fighter, który swoją kompetytywnością i skillem już niedawno, już wiele razy nam udowadniał, że z kimś takim jak Justin Gaethje może walczyć. Poza tym to mógłby być jego ostatni pojedynek, jeżeli chciałby jeszcze zostawić po sobie jakiś akcent. To jest oczywiście takie bardzo naciągane zestawienie, no bo tak jak mówiłem, będę przechodził od tych w miarę możliwych do tych najbardziej naciąganych. I na samym końcu jeszcze jedno zestawienie, które przychodzi mi do głowy, to TJ Dillashaw kontra Max Holloway. To jest też jeszcze takie zestawienie, które oczywiście nie może być główną walką raczej na tej karcie, ale to też może być coś, co powodowałoby, że chcemy tę galę oglądać, ona nabrałaby trochę rumieńców. No i może jeszcze errata Jamahal Hill i Alex Pereira. Hill był na Fight Nightie, obserwował to, co robił Magomed Ankalaev, więc oczywiście to zestawienie też jest całkiem niezłe i też byłoby mistrzowskie, ale obok tego musi być coś więcej. I wydaje mi się, że tutaj Tom Aspinall i Conor McGregor to są te dwa nazwiska, które raczej tę kartę będą wypełniały. Dajcie znać, co myślicie o tych predykcjach. To jest oczywiście wszystko wróżenie z fusów, plotki i to wszystko razem zebrane, żeby tutaj spróbować te zestawienia robić, ale pobawmy się i zobaczymy też, jak to będzie wyglądało naprawdę. Na razie Dana White niczego nie ogłasza, może coś się wydarzy w tym tygodniu. Ja przygotowuję się do analizy gali Drickusa Du Plessisa i Seana Stricklanda. Tam też będzie się bardzo dużo działo. Także miłego weekendu, końcówki weekendu i tygodnia i do następnego.